Cześć, witam was bardzo serdecznie. Jak widzę ten bajzel, który oni zrobili od prawie roku, to mam ubaw popachę. Ja wiem, że to jest sytuacja bardzo nawet no, dramatyczna, bo ludziom będzie zimno, ludzie będą marznąć, będą egipskie ciemności, ale jak to wszystko widzę, jak widzę to, że u nas w Polsce węgiel zalega gdzieś tam w podziemiach, jak widzę, że robią takie rzeczy, takie niebywałe rzeczy, sprowadzają jakieś śmiecie gdzieś tam z końca, bo śmiecie, no to nie, nawet nie jest prawdziwy węgiel, tylko tam po prostu jakieś śmieci domieszane, zmieszane, później to muszą jeszcze przesortować. Jak widzę cały ten obłęd, który ma teraz miejsce, te skaczące ceny, te inflacje, te stopy procentowe, to nic, tylko kupić jakąś, nie wiem, taką rakietę, która lata w kosmos, wsadzić ich i niech lecą na Marsa, albo na Jowisz, albo na Saturn, gdziekolwiek. Powiem szczerze, gdziekolwiek. Już nawet nie będę wybierał planety, po prostu gdziekolwiek. Albo bilet w jedną stronę, gdziekolwiek, nawet na inny kontynent, gdziekolwiek. Moi drodzy, Korea przez czterdzieści dwa lata ma nakładane sankcje. Czy życie w tym państwie północne, czy tam się coś zmieniło? Kuba przez sześćdziesiąt jeden lat były sankcje na Kubę. sześćdziesiąt jeden lat. Czy nagle Kubańczycy odczuli jakieś sankcje? Nie. Te sankcje nie działają. One nie działają. One działają tylko dla korporacji zza oceanu. One uderzają tylko w zwykłych ludzi, w zwykłych, w zwykłych obywateli. Nie wiem, czy wiecie, a to przecież wiecie, bo to już trąbią. Podobno, moi drodzy, ma wzrosnąć rachunek za prąd o siedemset procent. O siedemset procent. A ja się pytam, te wszystkie wasze te urzędy oświetlone jak choinki. Jak sobie pójdziecie na pierwszy lepszy spacerek gdzieś koło urzędu, teraz, jutro, pojutrze, teraz pójdźcie po tym filmie, idźcie zobaczyć oświetlone jak choinki. Może zacznijcie od siebie. Może wy zacznijcie oszczędzać prąd. Wy w Sejmie obradujcie przy zgaszonych światłach, w egipskich ciemnościach, a później w tych urzędach, w urzędzie skarbowym, w urzędach różnych innych, w bankach, a później proponujcie Polakom, żeby Polacy siedzieli w domach w ciemnościach egipskich. Dopiero później, na szarym końcu, nie od razu, nie od razu. A wiecie co? Najśmieszniejszy to ubaw popachy mam z tych wszystkich samochodów elektrycznych, nie? Bo podobno miało być tak tanio, no jak siedemset procent wzrośnie cena gazu. Gazu, prądu, a gazu też, wody, wszystko, moi drodzy, wszystko wzrasta. No to teraz Tesle będą sprzedawać się jak świeże bułeczki. A jeszcze przecież ci od ocieplenia klimatycznego to powiedzą, no dobra, no przecież teraz właśnie jest potrzebne to, to ocieplenie klimatyczne, żeby nam nie było zimno. Tak, to ocieplenie klimatyczne. To nie ma co walczyć z tym. To trzeba właśnie doprowadzić do ocieplenia klimatycznego, żeby tak było pięćdziesiąt stopni dwanaście miesięcy w roku, jak na Półwyspie Arabskim. Moi drodzy, wielkie oszczędzanie, słuchajcie, bo większych bredni, ja po prostu już naprawdę mam odlot. Pojawił się taki artykuł Interia Wydarzenia pana Jakuba Szczepańskiego pod tytułem Wielkie oszczędzanie. Polskie miasta mogą pogrążyć się w mroku. Rachunki w górę o siedemset procent. Tylko po raz kolejny zapytam, kto doprowadził do tej sytuacji, że gaz jest drogi, prąd jest drogi, wszystko jest drogie, benzyna, no paliwo, wszystko jest drogie, <laughs> węgiel jest drogi. O, o węglu to nawet nie będę mówił, zalega nam, po prostu zalega, zalega. A, przepraszam, przecież jest wywożony. Cytuję. Przez wzrost cen energii strach zaczyna zaglądać w oczy samorządowców. Jak usłyszeliśmy, podwyżki sięgną nawet siedemset procent, a one już sięgają, więc na pewno odbiją się na mieszkańcach. No jak zwykle. Już teraz włodarze mówią, że konieczne może być zamykanie urzędów, basenów czy lodowisk. Za urzędami jestem. Wy się zamknijcie już na zawsze, na amen. Wyłączenie iluminacji oraz oświetlenia miejskiego. Ja proponuję też Sylwester w Zakopanem, żeby T V P tam już nie, nie ingerowała. Organizowanie punktów dogrzewania dla mieszkańców w biurach, które nie zostaną zamknięte. Temperatura ma wynosić osiemnaście stopni Celsjusza. A to jest doskonała temperatura. To jest bardzo zdrowa temperatura. Wszystkie te biura poselskie pozamykać. Wszystkie parlamenty pozamykać, pogasić. Wiadomo już, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ceny energii dla samorządów wystrzelą, <laughs> kurczę. Teraz w przypadku mazowieckiego Ciechanowa rachunki za oświetlenie uliczne oraz energię dla budynków i obiektów miejskich poszybowały aż o osiem milionów złotych. Ja ostatnio gdzieś tam widziałem w Niemczech coś tam, że tam już jest ciemno, egipskie też ciemności oszczędzają na prądzie, gdzieś tam w Belgii też coś tam już robią. Szykuje się naprawdę jesień, a szczególnie zima średniowiecza. Jeśli przetrwamy te dwie pory roku, to będzie dobrze, ale musimy przetrwać. Wiecie, oni trzęsą pośladkami, a my się zabezpieczymy. Trzeba robić filmy, jak się zabezpieczyć i się nie martwić. Cytuję nadal, słuchajcie. Na pewno będziemy wprowadzać ograniczenia, chociażby w kwestii oświetlenia ulicznego. Zastanawiamy się, czy będziemy wyłączać je w nocy, czy redukować energię. Zmiany mogą też dotknąć lodowisk i kąpielisk, mówi Krzysztof Kosiński z P S L. Nie da się bowiem podnieść dziesięciokrotnie cen biletów, żeby zrekompensować koszty związane z funkcjonowaniem takich obiektów. Hmm. O potrzebie zaciskania pasa mówi też jakiś tam pan Banaszek, prezydent Chełma, reprezentujący koalicyjne stowarzyszenie Odnowa. Na pewno będziemy oszczędzać. W Chełmie, o, uwaga, moi drodzy widzowie z Chełma, będziecie oszczędzać, znaczy oni będą oszczędzać, będzie ciemno. Koalicyjne Stowarzyszenie Odnowa, tak się to nazywa, zapamiętajcie.
Wzrosty cen energii są znane. To problem ogólnoeuropejski. Każdy samorząd będzie musiał podjąć działania wewnętrzne optymalizujące pod-, ponoszone koszty. Ceny energii, Stalowa Wola i Chełm na razie bez drastycznych decyzji. Rząd wie, że jest kiepsko, skoro ceny skaczą o siedemset procent. Opozycja wie, że nasza wina, to nasza wina, ale tak jest na całym świecie. Cena surowca jest taka, a nie inna. Ale brednie, jak po takich słowach nie wysłać na inną orbitę? My mamy miliony ton węgla. Zapamiętajcie sobie posłowie, poślice raz na zawsze. My jesteśmy samowystarczalni. Tylko te wasze różne układy, C O dwa, unijne, jakieś odnawialne źródła energii, inne jakieś dyrdymały, frazesy, jakieś kocopały dziwaczne, jakieś durnowactwa nie z tej ziemi, cuda niewidy. Przecież to jest jeden wielki bełkot. To jest jeden wielki bełkot. Nasze miasto absolutnie nie planuje drastycznych decyzji wpływających na komfort i bezpieczeństwo zdrowotne oraz publiczne naszych mieszkańców. Deklaruje Lucjusz, a jakie imię, Nadbereżny z PiS, prezydent Stalowej Woli. W pełni wykorzystamy już dostępne i zapowiadane narzędzia finansowe udostępniane przez rząd premiera Mateusza Morawieckiego. No tak, jakiś tam podbipięta, e, pisowski. E, więc pojawiają się braki w budżecie przy działach związanych z energią, więc w pierwszej kolejności podejmujemy działania zapo-, zapewniające płatność. Zdradza Interii prezydent Chełma. Jeśli mówimy o roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, chodzi nam między innymi o pokrycie kosztów dla elektrociepłowni wynikających choćby z dyrektyw unijnych dotyczących korzystania z węgla. Wypiszcie się z tej Unii. Nie będziecie musieli oszczędzać i nie będziecie musieli chłodzić, ściemniać. Ściemniać to wy potraficie od siedmiu lat, od trzydziestu lat. Jak usłyszała Interia, lubelskie miasto przygotowuje się na srogą zimę. Nie da się więc wykluczyć wcześniej gaszonych latarni czy braku iluminacji. Obecnie lokalni urzędnicy przyglądają się między innymi rozdzielnikom ciepła, żeby zimą jak najefektywniej wykorzystać energię. Jeśli chodzi o samorządowe oszczędności z powodu kryzysu energetycznego, pionierem okazuje się Wałbrzych. Podczas wtorkowej sesji Rady Miasta cały pakiet działań ogłosił prezydent tego miasta. I powiedział tak: likwidujemy ogrzewanie przestrzeni korytarzowo-wspólnych, przestrzeni biurowej. Będziemy mieli temperaturę do osiemnastu stopni Celsjusza. Na sezon jesienno-zimowy komasujemy też różne działy instytucji miejskich. Niektóre z osobnych placówek będą ogrzewane tylko na tyle, na ile to potrzebne do funkcjonowania infrastruktury. Od godziny dwudziestej Wyłączamy oświetlenie obiektów zabytkowych, iluminację, witryny. Jesteśmy otwarci na kolejne ciekawe, a czasem może nawet kontrowersyjne propozycje od mieszkańców. No to ja proponuję, to mówię, że proponuję, wyłączcie na stałe prąd w Urzędzie Miasta. Wyłączcie, wszędzie. O Boże. Oni wkrótce to myślę, że to jak zaczną, to nawet nie ma sensu czytać, moi drodzy, bo taki artykuł z życi wzięty. Ja myślę, że oni wkrótce wpadną na genialny pomysł, że uruchomią taką ciepłownię publiczną, czyli jak tam będzie zimno w domach, to będzie taka jedna w mieście i tam będą sobie mogli ludzie pójść na godzinkę się ogrzać. Za darmo. Później powiedzą, no przecież było za darmo. Przecież my tak dobrze dla was zrobiliśmy, my wam tak dobrze zrobiliśmy, wam za darmo udostępniliśmy na godzinę ciepłownię. Taką dla was ciepłownię, tam sobie pójdziecie bez kocyka, pohulać troszkę przez godzinkę, a później do domku, tak przed samym snem, żeby już później w tym zimnym nie spać, tacy rozgrzani pójdziecie do swoich domostw. To jest niebywałe. To jest niebywałe. Jak ja czytam po raz kolejny jakieś brednie, herezje tych wszystkich ludzi, tych wszystkich, którzy już planują, jak to będzie ciemno, jak zgaszą jedną latarnię, jakąś iluminację świąteczną i tak dalej. Ale to wszystko jest ich wina. Gdyby nie ich durnowata polityka, to tego by nie było. Nie mielibyśmy żadnych problemów. Żylibyśmy jak parę lat temu. Bezstresowo. Kto się wtedy martwił o energię, że będzie ciemno, że będzie zimno? Nikt. Ale to wy do tego doprowadziliście. I to nie jest oczywiście przypadek. Nic nie dzieje się przypadkowo, moi drodzy. No przecież nikt chyba nie uwierzy, że to jest przypadek, że to się tak stało dwudziestego czwartego lutego. Kurczę, się stało, rano wstaliśmy, a tutaj boby informacja. Nie, przecież to jest wszystko zaplanowane. Dobra, trzymajcie się. Aż mnie czkawka tutaj złapała. Trzymajcie się bardzo cieplutko. Życzę wam, no dosłownie cieplutko, bo idą ciężkie czasy, ale spokojnie, trzeba robić teraz filmy takie, żeby już przygotowywać, żeby coś już się zabezpieczyć w jakiś sposób, żeby coś już przygotować, bo, bo czas biegnie szybko, już jest praktycznie wrzesień, trzeba już za- zacząć myśleć, bo dzień coraz krótszy, jeszcze zmienią tę godzinę, więc będzie naprawdę nieciekawie, później będzie ta późna jesień, naprawdę trzeba się już powoli zacząć zabezpieczać, żeby mieć ciepło w domku, żeby też mieć co jeść i żeby mieć prąd, żeby mieć elektryczność, jakieś światło, bo przecież nie będziemy mieszkać jak w kamieniołomach. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć, pa pa.